Okej, to jesteśmy już w tej chwili w środku, w szatni w Suntago. Jest bardzo dużo miejsca, jest bardzo dużo wolnych szafek, jak widać. Nie ma w tej chwili najmniejszego problemu, pomimo tego, że to jest pierwszy weekend po, po otwarciu ze znalezieniem wolnych szafek. Szafki wybiera się w ten sposób, że po prostu idzie się do wolnej szafki w momencie, w którym się ją zamyka, przykłada się swój zegarek, wtedy szafka się zamyka. Są też specjalne czytniki, jakby się zapomniało swojego numerku szafki, one pokazują, która szafka jest wasza. Jest też stosunkowo dużo wolnych przebieralni, także jeśli ktoś ma się ochotę przebrać po prostu nie publicznie, to też o, nie ma najmniejszego problemu. Pierwsza z brzegu przebieralnia wolna. Wszystko jest bardzo dobrze oznaczone. Strzałki dojściowe, są toalety, z toalety też bez problemu można skorzystać, jest ich stosunkowo dużo, także na razie wrażenia pozytywne.
Idziemy teraz korytarzem w stronę głównej hali basenowej. To jest główna hala. Widzimy tutaj basen. To jest właściwie jedyny duży basen w tej głównej hali. Co jakiś czas są na nim puszczane fale. Fale są dość duże i dochodzą również do tej płytszej strefy. Na górze są też leżaki, a, a także różnego rodzaju hamaki i strefa wypoczynkowa. Znajduje się tutaj też restauracja z kuchnią włoską. Na dole z kolei mamy mały plac zabaw dla najmłodszych dzieci. Ma on w sobie tylko tak naprawdę huśtawkę i parę fontan. Nie ma żadnego brodzika, w którym maluchy mogłyby się pluskać. Tuż obok placu zabaw jest tak zwana wolna rzeka. Jest ona stosunkowo płytka i płynie się na niej w pontonach. Dzieciakom bardzo podobał się spływ tymi pontonami w czasie na, na tej wąskiej rzece. Natomiast minusem jest to, że dostając się do jaskini, którą się płynie, trzeba przepłynąć pod wodospadem, zarówno w czasie wpływania, jak i wypływania z tej wolnej rzeki. Młodszemu nie za bardzo się to podobało, że woda naleciała mu do oczu.
W tej chwili wychodzimy na zewnątrz basenu. Wychodzi się przez takie obrotowe drzwi, które neutralizują napływanie zimnego powietrza do hali basenowej. Na dworze jest basen z biczami wodnymi i jacuzzi, a także rwąca rzeka.
Aktualnie robimy akcję hartowanie dzieci. Na dworze plus cztery stopnie. Czy dzieciom się podoba?
Tak.
To dzieciom się podoba najważniejsze.
Chcemy zobaczyć tutaj?
Rafał i Filip płyną w tej chwili rwącą rzeką. Nie ma ona jakiegoś bardzo szybkiego nurtu. Po środku znajdują się też trzy takie zatoczki, do których można na chwilę wpłynąć i odpocząć w czasie wyprawy tą rwącą rzeką.
Nie tak, ona.
No ale tutaj musimy myśleć.
Tam. Dawaj tam.
Pod wodę, pod wodę, pod wodę.
O, tu przed chwilą odkryłam coś jeszcze, czego wcześniej nie widziałam. Jest bar na wodzie. Za takimi całkiem sympatycznie wyglądającymi orchideami. Zakładam, że to jest bar między innymi z alkoholem. Plus tak jeszcze, o, dwa inne zewnętrzne e, jacuzzi.
To też jest w tej ogólnodostępnej strefie, także nie w tej relaks od lat szesnastu.
A jak już jesteśmy przy przyjemnościach, w tej chwili znajdujemy się w strefie relaksu. E, widzimy tutaj, e, taką boczną odnogę strefy relaksu. Jest tutaj osiem basenów termalnych, w których w każdym z nich jest woda o innych właściwościach. Mamy wodę magnesową, siarkową, wapniową, potasową, a także baseny z wodą z Morza Martwego o różnym stopniu zasolenia od czterech do piętnastu procent. Wejście do strefy relaksu jest dozwolone dla osób powyżej szesnastego roku życia, w związku z czym panuje tutaj cisza i spokój. Wejście do strefy relaksu je-, odbywa się przy pomocy specjalnych opasek, tych, którymi również otwieramy szafki. Mamy w nich zakodowaną informację o tym, czy opłaciliśmy wejście do strefy relaksu. W tej strefie jest zdecydowanie mniej ludzi, w związku z czym jest też więcej wolnych leżaków. Znajdują się tutaj też, e, takie specjalne fotele, siedziska, mm, oraz fotele masujące. Ja widziałam dwa fotele masujące. Przed nami znajduje się główny basen w strefie relaksu. Nie jest on jakiś bardzo duży. Przy tym basenie jest również, y, bar wodny, mm, a także mamy możliwość wypłynięcia na zewnątrz do basenów z biczami wodnymi. Tutaj z tyłu widzimy sauny, pokoje parowe, w których można się przez chwilę wygrzać. W strefie relaksu mamy też restaurację, e, z kuchnią amerykańską serwującą, e, steki.
Jesteśmy z powrotem na dole. Teraz wejdziemy do strefy e, zjeżdżalń. Strefa zjeżdżalń jest, cóż, e, mocno industrialna. Stal i beton i właściwie tylko same zjeżdżalnie. Tutaj jest ta długa zjeżdżalnia taka z pontonami. Tu jest ta taka multikolorowa. Nasze dzieci na te zjeżdżalnie wszystkie są jeszcze za małe. My byliśmy tutaj na tych pirackich. One są dostępne od metra wzrostu, w związku z czym Filip już mógł śmiało na nich zjeżdżać i Filipowi się super podobało. Był zachwycony i ciągle chciał mama jeszcze, mama jeszcze.
No to niebieskim to
To jak?
Na tych wszystkich większych zjeżdżalniach można zjeżdżać dopiero od metra dwadzieścia. Nie wiem, jaki to jest wiek, ale no nasz pięciolatek się nie załapał. O, a na tej małej zjeżdżalni mógł szaleć i Oskar, i Filip. Oskar non-stop na niej zjeżdżał, strasznie mu się podobało.
Strefa zjeżdżalni jest też najbardziej obleganą ze stref, w związku z czym stosunkowo ciężko tędy przejść.
Jesteśmy w strefie e, obiadowej. To jest kuchnia Poleczka. Nazywają to restauracją, aczkolwiek chyba bym tak nie szalała. Wszystko na wagę. Za sto gramów sześć złotych. E, za nasz obiad, taki czteroporcjowy, zapłaciliśmy dziewięćdziesiąt złotych. Płaci się zegarkiem, czyli tak naprawdę de facto zapłacimy dopiero przy kasie wychodząc. Jedzenie no to głównie takie o, na bemarach leży, frytury, ale jak na basenowe ujdzie. Tutaj leżą ciasta. Spróbowałam. Lepiej wyglądają niż smakują. Fajne jest to, że można sobie zrobić kawę i porcja kawy jest za dziesięć złotych. Kawa dobra, więc dziesięć złotych uważam za cenę całkowicie przyzwoitą. Tutaj dochodzimy do drugiej restauracji i to jest restauracja włoska. Do dostania jest właściwie tylko pizza i makaron. Też jest kolejka. Do szatni wchodzi się przez strefę pryszniców. Prysznice nie są zamykane. Tylko o, takie tu się wchodzi, zostawia rzeczy, są takie dwie półeczki i wchodzi się pod prysznic, o. I można się obmyć. Przed wizytą lub po wizycie. O Jezu, jak tu mało miejsca jest. Co jest jeszcze stosunkowo fajne tutaj, to toalety dla rodziców z dziećmi. Jest dość duża. Tu jest miejsce do przewinięcia dziecka, takiego mniejszego, no tylko trzeba mieć swoją matę, żeby rozłożyć, no bo to jest po prostu kamienny blat z płytki zrobiony. Toaleta dla niepełnosprawnych, przystosowana też. O, prysznic, odpowiedni nawet z krzesełkiem. No plus tutaj umywalka. No i tak stosunkowo spora jest ta toaleta.
I jak widzicie, oszałamiających tłumów tak naprawdę tutaj nie ma. Okej, a tu jest nasza szatnia, także całkiem spoko, niedaleko wejścia. A żeby ją otworzyć, wystarczy po prostu przyłożyć. Ach. Chyba że tu na dole było moje zamknięcie. A właśnie, tu na dole było moje zamknięcie. Przyłożyłam, otworzyłam. Szafki są nawet całkiem, całkiem spore, ale dobrze, że jednak mamy cztery, bo w dwóch myślę, żebyśmy się nie zmieścili. No ale jak widać, taki całkiem spory plecak turystyczny wejdzie. O, też fajny, fajny bajer tutaj na końcu każdego e, takiego korytarzyka z szafeczkami mamy lustro a, i suszarkę, więc tak naprawdę też nie ma jakichś specjalnych e, kolejek do suszarek, bo suszarki są właściwie wszędzie. Podobnie zresztą jak przebieralnie.
Proszę cię, tata.